Pierwszą rzeczą, którą ujawniają badania, jest to, że kobiety z tatuażami mają tendencję do osiągania wyższych wyników w zakresie impulsywności. Powierzchownie impulsywność brzmi zabawnie. Oznacza, że jest spontaniczna, żądna przygód, ekscytująca. I na początku to właśnie przyciąga mężczyzn. Jest dziewczyną, która zgadza się na spontaniczne wycieczki samochodowe, która zamawia szoty o północy, która śmieje się z zasad i zamienia życie w jazdę pełną dreszczy. Ale jest tu haczyk. Impulsywność nie jest zabawna na zawsze. Przenika do każdej części związku. Ta sama energia szukania wrażeń, która sprawiła, że zrobiła tatuaż, to ta sama energia, która może prowadzić do niekontrolowanych wydatków, wybuchowych kłótni, a nawet zdrady, gdy pojawi się pokusa. Pomyśl o tym. Tatuaż to trwała decyzja, ale często podejmowana w ulotnej chwili. Rozstanie, pijana noc, przypływ emocji. Ten wzorzec, życie chwilą, ignorowanie konsekwencji, często pojawia się również w jej związkach. Nie chodzi o to, że każda wytatuowana kobieta jest niestabilna, ale statystycznie istnieje większa szansa, że ma problemy z samokontrolą. Oto dlaczego to ma znaczenie. Związki wymagają odroczonej gratyfikacji. Wymagają cierpliwości, konsekwencji i myślenia długoterminowego. Jeśli jej psychika skłania się ku rób to, co teraz sprawia przyjemność, to ty ostatecznie za to zapłacisz później. Na początku może to być ekscytujące, ale kiedy kurz opadnie, impulsywność staje się niestabilnością, a niestabilność zabija związki. Więc kiedy widzisz tusz, pamiętaj, że to nie tylko symbol sztuki. Może to być symbol tego, jak ona radzi sobie z samym życiem. W danej chwili, bez planu, bez myślenia o jutrze. Ryzyko dwa. Ukryty związek między tatuażami a problemami ze zdrowiem psychicznym. Tu sprawy stają się mroczniejsze. Liczne badania w psychologii klinicznej pokazują, że kobiety z wieloma tatuażami mają wyższą korelację z lękiem, depresją i historią samookaleczeń. Tatuaże dla wielu nie są tylko dekoracją. Są mechanizmami radzenia sobie, są śladami traumy, symbolami bólu, próbami odzyskania kontroli nad ciałem lub przeszłością, która wydawała się niekontrolowana. Powierzchownie brzmi to poetycko. Tatuaż ptaka po złamanym sercu, cytat o sile po stracie.
Ale oto niewygodna prawda. Jeśli rany, które doprowadziły do tych tatuaży, nie zostały zagojone, nie spotykasz się tylko z nią. Spotykasz się z jej nierozwiązanym bólem. A ból nie siedzi cicho. Objawia się wahaniami nastroju, nagłym wycofaniem, niestabilnością emocjonalną. Jednego dnia przepełnia ją uczucie, następnego jest zdystansowana, zimna, a nawet autodestrukcyjna. Jej tusz może wyglądać pięknie, ale pod nim mogą kryć się blizny, te psychologiczne, które jeszcze się nie zamknęły. To nie czyni jej złą osobą. Czyni ją to człowiekiem. Ale jako mężczyzna musisz zadać sobie pytanie, czy jesteś gotów dźwigać ten ciężar. Ponieważ mężczyźni często mylą intensywność z miłością. Widzą jej pasję, jej pazur, jej mrok i myślą, to jest prawdziwe, to jest głębokie. Ale intensywność nie jest tym samym, co stabilność. A jeśli jej tatuaże są mapą bólu, przed którym wciąż ucieka, w końcu poczujesz ten ból również ty. Randkowanie z kobietą z tatuażami oznacza zadanie pytania, czy to jest sztuka, czy zbroja. A jeśli to zbroja, czy ona wciąż jest w stanie wojny sama ze sobą? Ryzyko trzy. Niekończące się poszukiwanie uwagi, bądźmy brutalnie szczerzy. Tatuaże są zaprojektowane, by być widziane. Są wizualnymi sygnałami, publicznymi oświadczeniami, sposobem powiedzenia spójrzcie na mnie. Oczywiście wiele kobiet mówi, że robią sobie tatuaże dla siebie. I czasami to prawda. Ale badania pokazują, że tatuaże są silnie skorelowane z wyższym narcyzmem i cechami poszukiwania uwagi. Oto dlaczego ma to znaczenie w związku. Jeśli jej poczucie własnej wartości zależy od zewnętrznej walidacji, twoja uwaga nigdy nie wystarczy. Będzie pragnąć więcej polubień na Instagramie, spojrzeń w barze, komplementów od nieznajomych, a kiedy przestaniesz dawać jej to stałe zapewnienie, od którego jest uzależniona, znajdzie je gdzie indziej. Kobiety szukające uwagi często tworzą subtelny chaos. Będą publikować sugestywne zdjęcia w internecie, twierdząc, że to tylko pewność siebie. Będą nieszkodliwie flirtować publicznie i zbywać twoje obawy słowami „jesteś po prostu niepewny”. Ale to nie jest nieszkodliwe. To jest paliwo. Każde spojrzenie, każdy komplement, każda wiadomość prywatna to kolejny zastrzyk dopaminy. A jeśli jest zaprogramowana na tego rodzaju walidację, zawsze będziesz konkurował ze światem o jej uwagę.
Na początku czuje się to odurzające. Wszyscy na nią patrzą, a ty masz zaszczyt być mężczyzną u jej boku. Ale z czasem staje się to gorzkie, ponieważ poszukiwanie uwagi nie kończy się na podziwie. Często prowadzi do pokusy, a pokusa w połączeniu z impulsywnością to niebezpieczna mieszanka. Więc kiedy widzisz tusz, zadaj sobie pytanie, czy to jest autoekspresja, czy reklama? Bo jeśli to drugie, nigdy nie będziesz jej jedyną publicznością. Ryzyko cztery. Ryzykowne zachowania seksualne, ukryte pod tuszem. Jednym z najbardziej spójnych ustaleń w badaniach socjologicznych i psychologicznych jest korelacja między tatuażami a ryzykownym zachowaniem seksualnym. Zanim pomyślisz, że to tylko osąd, wyjaśnijmy. Badania pokazują, że wytatuowane kobiety zgłaszają większą liczbę partnerów seksualnych i większą otwartość na przypadkowe spotkania niż ich rówieśniczki bez tatuaży. Dlaczego? Ponieważ tatuaże są często wyznacznikiem poszukiwania doznań, pragnienia nowości, ekscytacji i buntu wobec norm. To samo pragnienie nie zatrzymuje się tylko na skórze. Często rozciąga się na eksplorację seksualną. Oto miecz obosieczny. Z jednej strony może to uczynić ją magnetyczną. Może być żądna przygód, namiętna, ognista w sypialni. Ale z drugiej strony to poszukiwanie dreszczy wiąże się z ryzykiem. Może mieć problemy z długoterminową monogamią. Może gonić za nowością, gdy związek zaczyna wydawać się rutynowy. Psychologia jest jasna. Tatuaże są często zewnętrznym znakiem wewnętrznej otwartości na ryzyko. A jeśli szukasz stabilności, musisz zrozumieć, na co się piszesz. Ponieważ pasja bez dyscypliny szybko się wypala i pozostawia popiół ryzyko. Pięć. Agresja i konflikt w związkach. Innym zaskakującym związkiem znalezionym w badaniach osobowości jest połączenie między tatuażami a wyższymi wynikami w zakresie agresji. Nie oznacza to, że każda wytatuowana kobieta jest brutalna. Oznacza to, że kobiety z tatuażami są bardziej skłonne do konfrontacji, porywcze i oporne na autorytet. W związku objawia się to częstymi kłótniami, gorącymi konfliktami i tendencją do eskalacji zamiast deeskalacji. Ten ogień może na początku wydawać się odurzający. Kobieta, która kłóci się z pasją, która stawia opór, która nie daje się okiełznać. Wydaje się to ekscytujące, ale ekscytacja mija, a to, co pozostaje, to chaos. Konflikt staje się domyślnym językiem. Małe nieporozumienia zamieniają się w pełnoskalowe bitwy. Granice są testowane, a szacunek eroduje. A kiedy kobieta jest zaprogramowana na agresję, związki stają się arenami, a nie sanktuariami.
Psychologicznie agresja jest powiązana z potrzebą dominacji. Tatuaż może być sygnałem buntu, oporu, kogoś, kto nie boi się łamać zasad. Ta krawędź może cię początkowo pociągać, ale na dłuższą metę może cię zniszczyć. Ponieważ miłość nie może rozkwitać tam, gdzie wojna nigdy się nie kończy. Ryzyko sześć. Tatuaże jako symbole traumy i nierozwiązanego bólu. To jest najmroczniejsze ze wszystkich ryzyk. Badania w psychologii klinicznej ujawniają, że wiele tatuaży, zwłaszcza licznych, jest powiązanych z historią traumy, wykorzystywania lub autodestrukcyjnych zachowań. Dla wielu kobiet tatuaże to coś więcej niż dekoracja, to zasłanianie blizn tuszem. Ich próby odzyskania własności nad ciałem lub przeszłością, w której czuły się bezsilne. Powierzchownie wygląda to poetycko. Róża po złamanym sercu, feniks po stracie, cytat o sile po zdradzie. Ale oto, co musisz zrozumieć. Jeśli te rany nie zostały zagojone, tatuaż nie jest zamknięciem. To kamuflaż. A kamuflaż nie usuwa bólu. On go tylko ukrywa, dopóki nie powróci na powierzchnię w postaci wahań nastroju, problemów z przywiązaniem w cyklach autosabotażu. Możesz zakochać się w jej odporności, w jej ogniu, w jej pazurze, ale z czasem zdasz sobie sprawę, że nosisz również jej duchy. I oto brutalna prawda. Nie możesz jej przed tym uratować. Żadna ilość miłości nie wymaże traumy, która nie została wyleczona od wewnątrz. Więc kiedy widzisz tatuaże, zadaj sobie pytanie, czy to tylko sztuka, czy to zbroja. A jeśli to zbroja, czy jesteś gotów na blizny bojowe, które się z tym wiążą? Ryzyko siedem. Całkowicie stałe pragnienie uwagi. Tatuaże to oświadczenia wizualne. Są zaprojektowane, by być widziane, zauważone i komentowane. I choć wiele kobiet powie, zrobiłam to tylko dla siebie, psychologia nie kłamie. Tatuaże są silnie skorelowane z wyższym poziomem narcyzmu i zachowań poszukiwania uwagi. Na początku jest to ekscytujące. Jesteś z kobietą, która przyciąga wzrok, gdziekolwiek się pojawi. Nieznajomi ją komplementują. Ludzie wpatrują się w jej tusz. Staje się centrum uwagi, a ty zyskujesz wzmocnienie ego, będąc mężczyzną u jej boku. Ale z czasem to pragnienie walidacji nie ustaje. W rzeczywistości nasila się. Będzie gonić za polubieniami na Instagramie, publikować bardziej odkrywcze zdjęcia, szukać komplementów od nieznajomych, ponieważ uwaga jest jej paliwem. I brutalna rzeczywistość jest taka, że twoja uwaga sama w sobie może nigdy nie wystarczyć.
Psychologicznie tatuaże służą jako trwałe reklamy tożsamości. Nadają ton wyjątkowości, buntu, seksualności. Ale to, co jest ekscytujące dla tłumu, staje się wyczerpujące dla mężczyzny w jej życiu. Ponieważ poszukiwanie uwagi nie kończy się na podziwie. Często flirtuje z pokusą, a pokusa jest drzwiami do zdrady. Więc randkując z kobietą z tatuażami, pamiętaj, że nie spotykasz się tylko z nią, spotykasz się również z jej publicznością. Ryzyko osiem. Bunt przeciwko stabilności. Jednym z najsilniejszych wzorców psychologicznych związanych z tatuażami jest nonkonformizm. Tatuaże są z natury buntem przeciwko tradycyjnym normom. I ta buntownicza passa może na początku wydawać się seksowna. Jest odważna, śmiała, bezkompromisowa. Ale w związkach bunt często przekłada się na opór. Może opierać się zaangażowaniu, opierać się kompromisowi, opierać się strukturze, której wymaga zdrowa miłość. Zasady, granice, rutyny, te same rzeczy, które sprawiają, że związki trwają, mogą wydawać się dla niej dławiące, a zamiast stabilności pragnie zakłócenia. Dlatego badania pokazują, że wytatuowane kobiety uzyskują wyższe wyniki w pomiarach dewiacji i zachowań antyspołecznych. Nie oznacza to, że łamie prawo. Oznacza to, że jest psychologicznie zaprogramowana do przekraczania granic. Może to być odurzające, gdy jesteś wciągnięty w jej wir, ale gdy miesiąc miodowy minie, poczujesz cenę, ponieważ bunt nie zatrzymuje się na społeczeństwie, przenika do intymności. Kobieta, która tatuuje swoją skórę jako oświadczenie wolności, może nigdy nie być w pełni zadowolona z życia według zasad partnerstwa. A jeśli spróbujesz ją ustatkować, będziesz walczył z jej naturą. Ryzyko dziewięć. Cień żalu. Oto niewygodny fakt. Badania pokazują, że kobiety żałują tatuaży częściej niż mężczyźni. Na początku tusz wydaje się wzmacniający, seksowny, wyzwalający, ale lata później może zamienić się w symbol błędów, złych decyzji lub etapów życia, które chciałaby wymazać. I tu robi się to dla ciebie niebezpieczne. Jeśli żałuje swoich tatuaży, istnieje duże prawdopodobieństwo, że pożałuje również innych decyzji, w tym wyboru mężczyzn. Ten żal może rodzić niepokój, niezadowolenie i ciągłe przekonanie, że istnieje coś lepszego. Żal z powodu tatuażu wskazuje również na głębszą impulsywność i brak dalekowzroczności. Kobieta, która nie potrafiła myśleć długoterminowo o trwałym tuszu, może również mieć trudności z myśleniem długoterminowym o trwałej miłości.
Zauważysz to w drobiazgach. Często się waha, zmienia zdanie, przepisuje własną historię. To, co kiedyś było jej najdumniejszą decyzją, staje się jej prywatnym wstydem. A ten wstyd nie pozostaje ukryty, przenika do związku. Więc randkując z kobietą z tatuażami, zrozum, że możesz nie spotykać się tylko z jej tuszem. Możesz spotykać się również z jej żalem, a żal jest trucizną dla długotrwałej miłości. Ryzyko dziesięć. Większe prawdopodobieństwo rozwodu. Badania socjologiczne wykazały, że kobiety z tatuażami są statystycznie bardziej narażone na rozwód i rozpad związków w porównaniu z kobietami bez tuszu. Dlaczego? Ponieważ te same cechy związane z tatuażami, impulsywność, podejmowanie ryzyka, nonkonformizm, nie współgrają dobrze z cierpliwością i długoterminową inwestycją, których wymaga małżeństwo. Na początku ta buntownicza passa wydaje się odurzająca. Jest namiętna, ognista, bezkompromisowa. Ale gdy w grę wchodzą obowiązki partnerstwa, wspólne finanse, dzieci, poświęcenia, jej psychika się buntuje. Stabilność wymagana przez małżeństwo może wydawać się celą więzienną dla kogoś zaprogramowanego na wolność. Dodaj do tego jej tendencję do poszukiwania uwagi. Jeśli pragnie walidacji ze świata zewnętrznego, monogamia w końcu poczuje się dławiąca. Ten głód czegoś nowego nie znika tylko dlatego, że podpisała dokumenty. W rzeczywistości często nasila się, gdy wkracza rutyna. Sam tatuaż nie powoduje rozwodu, ale jest wskaźnikiem głębszych cech, które sprawiają, że rozwód jest bardziej prawdopodobny. A jeśli zignorujesz te wskaźniki, możesz zostać zaskoczony, gdy ogień, który kiedyś cię do niej przyciągnął, spali twoje życie lata później. Ryzyko jedenaście. Dramat nigdy się nie kończy. Oto ostatnie ryzyko i być może najbardziej niebezpieczne. Wytatuowane kobiety są bardziej narażone na życie w cyklach chaosu i dramatu. Badania łączą tatuaże z wyższym wskaźnikiem poszukiwania doznań, agresji i niestabilności emocjonalnej. Połącz to wszystko, a otrzymasz kogoś, kto rozwija się w burzach. Spokój wydaje się nudny, cisza wydaje się martwa. Dramat, z drugiej strony, wydaje się żywy. Na początku może to być uzależniające. Czujesz się chciany, pożądany, wciągnięty w wir namiętności. Pisze es em esy bez przerwy, całuje, jakby była głodna, walczy, jakby to była walka na śmierć i życie.
Ale z czasem ten chaos cię niszczy. Chodzisz na palcach, nigdy nie wiedząc, czy obudzisz się przy uczuciu, czy przy gniewie. Dramat staje się klejem związku. Rozstania, powroty, zazdrość, łzy, pasja. Wszystko to łączy się w roller coaster, który cię wyczerpuje. I oto najbardziej okrutny zwrot akcji. Im bardziej próbujesz uspokoić burzę, tym bardziej ona ją podsyca. Ponieważ dla niej dramat nie jest dysfunkcją. Jest tlenem. Sam tatuaż nie jest dowodem na dramat, ale w połączeniu ze wszystkimi innymi cechami, impulsywnością, traumą, poszukiwaniem uwagi, agresją, maluje wyraźny obraz. Ona nie ma tylko tuszu na skórze. Nosi chaos w swojej krwi. Masz więc to jedenaście ryzyk randkowania z kobietą z tatuażami popartych badaniami, impulsywność, problemy ze zdrowiem psychicznym, poszukiwanie uwagi, ryzykowne zachowania seksualne, agresja, trauma, bunt, żal, rozwód, dramat i inne. Czy to oznacza, że każda wytatuowana kobieta jest toksyczna? Oczywiście, że nie. Zawsze są wyjątki, ale psychologia nie zajmuje się wyjątkami, zajmuje się wzorcami. A wzorce tutaj są niezaprzeczalne. Tatuaże są sygnałami. Nie chodzi tylko o sztukę, chodzi o psychologię. Opowiadają historię o podejmowaniu ryzyka, niestabilności i apetycie na chaos, który może wlać się do twojego związku. Tusz może wyglądać pięknie, ale za pięknem może kryć się impulsywność, ból lub autodestrukcja. A jeśli zignorujesz znaki, to ty zapłacisz cenę. Prawda jest taka, że mężczyźni nie zostają zranieni, ponieważ kobiety ukrywają to, kim są. Mężczyźni zostają zranieni, ponieważ ignorują sygnały, które patrzą im prosto w twarz. Więc następnym razem, gdy pociągnie cię kobieta z tatuażami, zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotów na to, co te tatuaże mogą oznaczać? Czy mylisz bunt ze zgodnością? Jeśli chcesz więcej tak surowych, niefiltrowanych prawd, których społeczeństwo nie chce, abyś usłyszał, naciśnij ten przycisk subskrypcji już teraz i upust komentarz ze słowem tusz, jeśli kiedykolwiek spotykałeś się z wytatuowaną kobietą. Podziel się swoją historią. Czy widziałeś, jak te ryzyka się sprawdzają? Bo kiedy zrozumiesz psychologię stojącą za tuszem, już nigdy nie spojrzysz na tatuaże w ten sam sposób.